Witam wszystkich oglądających ten filmik. 8 października od godziny 16 będę organizował stream charytatywny w celu pomocy Karolinie Dzienniak, która walczy z nowotworem mózgu. Pisały do mnie dwie osoby z prośbą o zorganizowanie takiego streamu. Z racji tego, że nie wyrobię czasowo, musiałem wybrać jedną. Padło na Karolinę, ponieważ czasu zostało bardzo mało, a pieniędzy do zebrania całkiem sporo. Co do samego streamu, będzie on podzielony na dwie części. W pierwszej będę grał Pluton z widzami, w drugiej będę grał wybranymi przez Was pojazdami. Zgłaszanie pojazdów będzie odbywało się na takiej zasadzie, że przy wpłacie na stronie siepomaga.pl zamieścicie krótką informację typu stream od Dyaebla oraz wybrany przez Was pojazd. Jeżeli go będę miał w garażu, to na nim pojadę, więc macie niepowtarzalną okazję zgnoić mnie artami i innymi gównopojazdami. Oprócz tego, dzięki nieocenionej pomocy oraz talentowi Papio Bartka wystawiam aukcję charytatywną na Allegro, którą teraz widzicie. Licytowana jest koszulka z grafiką narysowaną właśnie przez Papio Bartka. Po zakończeniu licytacji skontaktuję się ze zwycięzcą w celu ustalenia rozmiaru koszulki. Istnieje taka możliwość oczywiście, jeżeli zwycięzca się zgodzi, że 23 października wezmę tą koszulkę na europejskie finały WGL do Katowic i chłopaki z Utopii się na niej podpiszą. Co jeszcze? Wszystkie niezbędne linki będziecie mieć w opisie filmiku. Tyle ode mnie. Widzimy się w sobotę. Cześć.